Kiedy pierwszy raz pojawiła się informacja, że Valve pracuje nad C S-em na Source dwa, wielu graczy poczuło dreszcz. W końcu to było coś więcej niż kolejna aktualizacja z nową skrzynką. To zapowiedź zmiany, jakiej nie było od lat. Silnik Source służył dzielnie przez długie lata, ale każdy, kto choć trochę grzebał w plikach gry albo czuł dropy na starych mapach, wiedział, że czas na świeżą krew. Source dwa miał być wielkim skokiem naprzód, który da C S-owi drugie życie. Pytanie tylko, czy rzeczywiście coś zmienił, czy tylko ładnie przykrył to, co dobrze znaliśmy. Uwaga, mam dla Ciebie prezent. Hydra Gloves Rattler, warty ponad czterysta złotych. Wystarczy, że wpłacisz na C S G O Skins z kodem CSPolska. Od razu po otrzymaniu prezentu trafi on do Twojego ekwipunku. Nieźle. A jeszcze lepsze jest to, że do tego doładowania dostajesz dziesięć procent bonusu oraz jeśli nigdy nie używałeś kodu, to dwa złote dziesięć groszy na przetestowanie strony. Więc razem będziesz mieć już ponad jedenaście złotych. Strona oferuje gamę różnych lootboxów i case battli, z których zawsze masz gwarantowany zwrot. Jak wydropisz skina, który ci się nie podoba, to po prostu wymień go w exchangerze. Powodzenia! Na pierwszy rzut oka wszystko wyglądało jak przeskok do nowej ery. Smoki, które rozchodzą się dynamicznie jak w filmie Nolana. Granaty przelatujące przez dym i wpływające na jego kształt. Nowe tekstury odbijające światło jak w ray tracingu. Modele broni z detalami, które wcześniej widziało się tylko na grafikach koncepcyjnych. Source dwa dał grze nowy blask i choć wiele osób narzekało, że to tylko zmiana silnika, prawda jest taka, że to właśnie te techniczne rzeczy robią największy efekt, nawet jeśli nie zawsze od razu rzucają się w oczy. Ale C S dwa to nie tylko grafika. Source dwa miał przynieść poprawę tego, co najważniejsze, feelingu. I tu już sprawa się komplikuje. Bo wielu graczy, zwłaszcza tych z długim stażem, zaczęło się czuć, jakby ktoś im przemeblował pokój w nocy. Wszystko niby na miejscu, ale krzesło trochę inne, łóżko mniej wygodne, a światło za jasne. Movement nie klikał jak wcześniej. Hitboxy czasem odklejały się od rzeczywistości, a rejestracja strzałów potrafiła zaskoczyć bardziej niż boost na Duście dwójce. To nie były rzeczy, które da się przemilczeć. To sedno tego, czym C S powinien być. Source dwa zburzył mur, ale zostawił trochę gruzu. Wprowadzenie nowego silnika to nie tylko lepsze światła i kolory. To zmiana całej architektury gry. Od fizyki, przez synchronizację serwera, po najmniejsze detale w sposobie działania tick rate'u. A mowa o tick rate'cie?
To był jeden z najgłośniejszych tematów po premierze. Valve chwaliło się systemem Subtick, który miał rozwiązać wszystkie problemy z opóźnieniami. W teorii bajka. W praktyce wielu graczy wciąż miało flashbacki z C S G O i sytuacje, w których na demku widać co innego. Nowy system miał być precyzyjny do ułamka sekundy, ale w realnych meczach pojawiały się sytuacje, gdzie strzały nie rejestrowały się tak, jak powinny. Z jednej strony rewolucja, z drugiej nowy zestaw problemów. Trzeba jednak przyznać, że Source dwa otworzył wiele drzwi. Przede wszystkim dla społeczności. Mapa na Source dwa to nie to samo co na starym silniku. Nowe narzędzia, większe możliwości edycji, dokładniejsze światła, fizyka materiałów. To wszystko sprawia, że kreatywni gracze mogą robić cuda. A to, co społeczność zrobi z tym silnikiem za rok, dwa, trzy, to może być moment, w którym C S dwa naprawdę wejdzie na level wyżej. Już teraz pojawiają się mapy, które wyglądają jak sceny z gry A A A, a skiny zaczynają przypominać kolekcje z artbooków, nie tylko pomysły z Painta. Wprowadzenie Source dwa to także krok w stronę przyszłości e-sportu, bo w C S-ie nie chodzi tylko o to, żeby się fajnie strzelało. Chodzi o show, transmisję, emocje. Nowy silnik daje możliwości, które są kluczowe dla widowiskowości. Lepsze replaye, kamery, efekty, analiza meczu na zupełnie innym poziomie. Dla przeciętnego gracza może to być tylko tło, ale dla turniejów, casterów i widzów to game changer. Kiedy oglądasz clutch z czterech różnych ujęć i widzisz każdy detal, czujesz, że to nie jest gra sprzed dekady. To coś, co może stać obok najnowszych tytułów i wcale nie wyglądać staro. Jasne, nie wszystko poszło idealnie. C S dwa przy starcie był bardziej techniczną betą niż gotowym produktem i wiele z jego problemów wynika właśnie z przesiadki na Source dwa. Ale to trochę jak remont. Najpierw kurz, hałas, frustracja, a dopiero potem nowy, lepszy dom. Valve zrobiło coś, na co czekaliśmy latami. I choć może nie wszystko jeszcze śmiga jak powinno, fundamenty są mocne. Ten silnik nie tylko zmienił wygląd gry, zmienił kierunek, w jakim C S może się rozwijać. Więc czy Source dwa zmienił wszystko? Może nie od razu. Ale zdecydowanie ustawił scenę pod przyszłość. To jak przesiadka z klasyka, który kochasz, do nowej wersji, która wymaga przyzwyczajenia, ale daje możliwości, o jakich wcześniej mogłeś tylko marzyć. I choć wielu jeszcze tęskni za starym feelingiem, nie da się zaprzeczyć, że C S dwa ma teraz silnik, który może powyci- pociągnąć tę grę przez kolejną dekadę. Trzeba tylko poczekać, aż wszystko kliknie jak dobrze ustawiony prefire. Idealnie w tempo.